W związku z Forum Bezpieczeństwa to są wspólne działania nas, policji i Urzędu Gminy. Zorganizowane zostało to spotkanie właśnie, żeby poruszyć te tematy, czyli przemoc rówieśnicza, agresja, czym jest, kogo dotyczy.
Pani sierżant, proszę powiedzieć, jakie tematy Pani poruszała e, w ramach e, Młodzieżowego Forum Bezpieczeństwa w czterech szkołach gminy Kamienna Góra?
Temat, jaki poruszaliśmy, to tak jak widać tutaj za mną przemoc rówieśnicza, agresja w szkole oraz rola świadka przemocy. Przeprowadziliśmy rozmowę, takie warsztaty, pogadanki, żeby zapoznać dzieci z tym problemem, który akurat występuje w szkołach na terenie akurat naszego, naszej gminy. Chciałabym, żebyście nie byli obojętni na krzywdę i na jakieś takie niepokojące sygnały, e, gdy je zauważycie, tak? Oczywiście u drugiej osoby, u koleżanki bądź u kolegi. Chciałabym, żebyście reagowali, tak? Żebyście z tą osobą porozmawiali, e, poszli ewentualnie do pedagoga, do dyrektora, do wychowawcy, zgłosi-, zgłosili problem, że nie wiem, Weronika, Andrzej czy ktoś tam od kilku dni albo od jakiegoś czasu zachowują się dziwnie i tak naprawdę nie wiecie, w czym jest problem, co się dzieje. I słuchajcie, zgłoszenie takiego problemu to nie, nie chodzi o to, że nie wiem, sprzedaliście kogoś albo z komuś stworzycie problemy, wręcz przeciwnie, możecie komuś tym samym pomóc. Po prostu nie bądźcie obojętni, będąc świadkami jakiejś przemocy.
Padło takie stwierdzenie świadek przemocy. Powiedzcie, wy w waszym środowisku, nie mówię o szkole, ogólnie w waszym środowisku e, byliście świadkami przemocy?
Znaczy myślę, że no każdy na pewno był, czy fizycznej, czy może bardziej takiej słownej, cyberprzemocy, bo teraz to no myślę, że taka przemoc, która najczęściej się objawia wśród młodzieży, takich młodszych osób.
A powiedzcie, reagujecie w jakiś sposób, jeżeli widzicie jakąś przemoc?
Znaczy ja zawsze staram się zareagować, jeżeli widzę coś, to upomnieć, powiedzieć, że, no, że nie można. <laughs>
Kolega?
Ja tak samo jak kolega właśnie, że jeżeli widzę, że ktoś kogoś zaczepia, to ja się staram jakby go uspokoić, tą osobę, żeby przeprosiła, no bo to po co ktoś kogo ma siebie wyzywać, jak jest ze swoim środowiskiem.
Nie bądźcie obojętni. Tak samo jak będziecie świadkami jakiegoś wypadku, to pamiętajcie, numer alarmowy jest, numer alarmowy znacie, sto dwanaście. Oprócz przemocy oczywiście były poruszane temat odpowiedzialności osób nieletnich i małoletnich, E, Dzieci poznały hasło, czym jest demoralizacja, jakie konsekwencje ponoszą za swoją demoralizację, kto odpowiada wraz z nimi do ukończenia przez dzieci osiemnastego roku życia za ich złe zachowanie.
Dowiedzieliśmy się, jakie są kary za nawet wybryki, które robimy na co dzień w internecie, w normalnym życiu nawet.
Jakie są ośrodki, do których możemy trafić przez nasze wygłupy.
Jak te konsekwencje są poważne pomimo różnych małych wybryków.
No też dowiedzieliśmy się, że nie warto robić takie wybryki.
Jak pani ocenia wiedzę e, właśnie młodzieży w szkołach? Wiedzieli o tej odpowiedzialności, o tym, co im grozi za, za ewentualne złe zachowanie?
E, powiem szczerze, że nie. Dużo rzeczy dowiedziały się na temat swojej odpowiedzialności. Niby wiedziały, czym jest demoralizacja, ale tak naprawdę nie wiedziały, jakie zachowania wchodzą w jej skład.
Na dzisiejszej lekcji dowiedzieliśmy się bardzo dużo o, o tym, czym jest odpowiedzialność, czym jest demoralizacja. Dowiedzieliśmy się, ogólnie mówiąc, dużo o przemocy i, i agresji.
No właśnie chciałem się was zapytać, y, czy wy wiecie, czym jest odpowiedzialność?
Odpowiedzialność według mnie to jest robienie, mówienie rzeczy, które można mówić, rzeczy, które można robić i które są bezpieczne i dla mnie, i dla innych osób.
Kolega, co wyniósł z dzisiejszej lekcji?
O przemocy również, yy, właśnie co to jest demoralizacja. Yy, jeżeli kogoś ktoś urani, to może również ponieść konsekwencje z tego, że zrobił coś, że w młodym wieku nie można pić alkoholu, yy, palić papierosów, e-papierosów, różnych takich rzeczy, że to jest no bardzo karalne, że no po co sobie psuć, yy, że młodość, że do poprawczaka czy do różnych takich właśnie rzeczy.
W gminie Kamienna Góra wy jako policja y, macie takie przypadki z tak zwaną trudną młodzieżą?
No, zdarza się. Niestety tak zdarza się, dlatego mówię, najczęściej e, jest to szkoła średnia, czyli już po ukończeniu szkoły e, podstawowej, głównie, zwłaszcza, znaczy zwłaszcza z, z tą właśnie uchylaniem się od obowiązku szkolnego, tak? Myślą, że e, nie muszą, nie mają takiego obowiązku, no nic mylnego, no. Mamy prawa i obowiązki. Żeby mieć prawa, no to trzeba też spełniać swoje obowiązki. Zależy nam na tym, żeby właśnie dzieci już w podstawówce, tak, uświadamiać, e, czym jest, tak jak mówiłam, ta demoralizacja, czym jest to złe zachowanie, żeby wiedziały, jakie są konsekwencje, kto ponosi odpowiedzialność. E, też wydaje mi się, że taka rozmowa e, z funkcjonariuszem policji, tak, który ich tam gdzieś uświadamia, e, też daje tak tym dzieciom taką świadomość, że a faktycznie, no dobra, tego nie wolno, tamtego nie wolno, nie wiem jak Jak, jak odbywają się rozmowy w, w domach na takie tematy, czy są w ogóle poruszane. Natomiast ja bym chciała właśnie uświadomić je, że jest, ich, jest odpowiedzialność osób nieletnich, to nie jest tak, że są dziećmi i nie mają żadnych, żadnej odpowiedzialności, że nie mają żadnych obowiązków. Każdy z nas ponosi odpowiedzialność za swoje zachowanie i to niezależnie, czy to jest dziecko, czy to jest osoba dorosła.